Witam, nazywam się Piotr Łaszewski, jestem pełnomocnikiem wyborczym Komitetu Obywatelskiego.pl, jak również kandydatem do Rady Powiatu w Kutnie, lista pozycja numer 8. Dlaczego chcę zostać radnym? Ponieważ uważam, iż jestem teoretycznie i praktycznie do tego przygotowany. Teoretycznie, bo jestem doktorem nauk ekonomicznych. Miałem przyjemność napisać pracę doktorską na temat funkcjonowania samorządu terytorialnego. Ukończyłem studia podyplomowe z zakresu prawa podatkowego, jak również audytu i rachunkowości. Posiadam certyfikat księgowy Ministra Finansów. Praktycznie, bo od 10 lat już pracuję w samorządzie terytorialnym. Aktualnie jestem zastępcą naczelnika Wydziału Finansów i Budżetu. Jestem autorem ponad 20 publikacji z zakresu interpretacji prawa polskiego, jak i unijnego. Ponadto miałem przyjemność przeszkolić już ponad 1000 pracowników samorządowych. Ostatnia kadencja pokazuje, iż potrzebna jest osoba, która pilnuje litery prawa, jak również czasami musi udowadniać, iż 2 plus 2 to jest 4. Jestem do Państwa dyspozycji. Dziękuję.